W tym roku inaczej, ale równie gorąco. 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za nami. Tym razem zbieraliśmy datki na zakup sprzętu dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Jest to już drugi finał WOŚP dedykowany właśnie laryngologii. Ze względu na sytuację epidemiczną w tym roku nie odbyły się huczne wydarzenia, a tylko tradycyjna kwesta do puszek. W niedzielę 31 stycznia w okolicach Brzosteckiego Rynku i pod Biedronką pojawili się wolontariusze z kolorowymi skarbonkami w ręku i mnóstwem czerwonych serduszek i balonów. W tym roku nową formą kwesty są sztabowe puszki stacjonarne. Jedna z nich stanęła w Domu Kultury w Brzostku, gdzie od czwartku można było wesprzeć 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W imieniu organizatorów dziękujemy wszystkim ludziom dobrej woli i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wsparli 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Brzostku. Z satysfakcją informujemy, iż tegoroczna zbiórka osiągnęła kwotę 6530 zł 80 groszy, za co serdecznie dziękujemy wszystkim ludziom o wielkim sercu. Dziękujemy również firmie Kebab Brzostek, która zaoferowała darmowy posiłek naszym bohaterskim wolontariuszom, restauracji Kardamon za słodki poczęstunek dla nich oraz pewnej mieszkance Brzostku, która wsparła wolontariuszy gorącą herbatą w ten chłodny dzień.